Siemaneczko wszyscy.
Siemaneczko, dzisiaj jest y, ostatni dzień nocowanki Poli u mnie jakby i nagrywamy dzisiaj jakby taki filmik z mm, ten, ze zwierzakami i challenge'ami dla nich.
Um, tak.
No, i najpierw musimy je wszystkie przedstawić.
I te.
I na zmianę przedstawiamy, tak?
Tak.
To jest jamniczek.
To jest taki czał-czał puszysty.
To jest myszka.
To jest taki blond piesiek.
Ten, to, ten piesek, mówimy na niego lis.
To jest taki czekoladowo, czekoladowy królik.
To jest jasny królik.
A to jest taki dalmatyńczyk. I ym, dzisiaj ten filmik może będzie troszkę dłuższy, ponieważ ja z, mogę zostać aż do szesnastej u Zosi. Ym, więc no, mam, jeszcze, mam jeszcze dużo czasu. A jeśli coś, to to jest domek Kubusia Puchatka, którą dostałam od takiej mojej przeszywanej babci. I po prostu jest bardzo fajny i dlatego wybieraliśmy takie małe figurki, żeby się zmieściły.
A więc tak, zaczynamy y, robienie challenge'ów dla naszych y, bohaterów tutaj i mamy nadzieję, że będziecie się dobrze bawić.
I one do końca nie mają imion, po prostu je nazywamy po jakim są zwierzątkami.
Tak, a więc tak, przypominamy. Jamniczek, czał czał, myszka, blond piesek, lisek, ciemny królik, jasny królik oraz dalmatyńczyk.
Ten piesek jest trochę jak taki Shiba, ale też wygląda jak lisek, dlatego tak na niego mówimy.
A więc tak, pierwsza konkurencja to skoki na trampolinie.
Zobaczymy, kto najwyżej skoczy.
Najpierw muszą się te zwierzaki ustawić w kolejce.
Bo bez ustawienia to tak. I też jeszcze będą prezenty na koniec, bo jak można bez prezentu?
Tak, prezenty dla pierwszego miejsca, drugiego miejsca oraz nagrody pocieszenia. Tutaj jak nie widać trochę tych zwierząt, ale one się ustawiają, tak?
Jak tutaj pokazuję, to ja tutaj przesyłam kamerkę.
Dobrze, a więc już wszyscy są ustawieni, a więc zaczynamy konkurs skoków.
Dobra.
Biorę miarkę i ogólnie, wiesz co? Ty skacz nimi. O.
Poczekaj, za wysoko. O, poczekaj. Yy, nie, nie musisz tak trzymać.
W ten sposób.
O, tak. Dobra. Więc tutaj będzie piesek i tutaj jest miarka. O, miarka. Uuu.
dziesięć centymetrów.
dziesięć. Czyli na razie pierwsze miejsce. Teraz kto? Króliczek. Uuu.
jedenaście.
jedenaście, czyli o jeden więcej. Zobaczymy czałczał. Uuu.
sześć.
sześć.
A więc na razie trzeci.
Teraz nasza ulubiona myszka.
Myszka może namieszać.
O, szesnaście. Pierwsze miejsce.
szesnaście. Na razie pierwsze miejsce, nawet ponad, tak siedemnaście może. Lisek.
Uuu.
jedenaście. Trzecie miejsce.
Okej, teraz ten blond. Uuu.
dziesięć.
dziesięć.
Czwarte.
Czwarte, okej. Nie, to jest piąty. To jest czwarte, okej.
Uuu, czternaście. Drugie. To będzie drugie.
Dokładnie.
I teraz taki dalmatyńczyk. Uuu, trzynaście.
Czyli trzecie. Tak?
Trzecie?
Czwarte.
Czwarte czy trzecie?
Czwarte.
Chyba czwarte.
Widzowie, jak coś, to dajcie znać nam w komentarzach, czy trzecie, czy czwarte, bo my same już nie wiemy.
Ale po prostu powiedzmy.
To powiedzmy, że teraz w kolejności od zwycięzcy do ostatniego wygląda tak.
Mysz.
Wygryw zwycięzca to mysz.
Drugie miejsce.
Ma jasny królik.
Jasny króliczek. Trzecie to jest czarno, taki brązowy.
A czwarte ma ten dalmatyńczyk.
Czwarte. Tu piąte.
Piąte to lisek, szóste blond piesek, siódme to jamniczek, a ósme to czał czał.
Szóste. Siódme. Ósme. Czyli na, najgorszy prezent dostanie. Więc musimy znaleźć jakiś dobry prezent dla numer jeden.
Numer jeden może dostać puchar.
Czyli... Wow, złoty! Postawmy go.
A cute. Drugie miejsce, czyli jasny królik.
Bardzo dobrze.
Oj, <laughs> myszka.
Oj! Myszko!
Drugie miejsce, czyli jasny królik, dostanie mm, złoty medal.
Medal! Jupi! Dobra, teraz ten y, trzecie miejsce.
Trzecie miejsce, czyli nasz ciemny króliczek, otrzyma taką różdżkę w kształcie kwiatka.
No też dosyć fajna. Teraz nagrody pocieszenia. Myszko, nie spadaj.
Okej, a więc prosimy, prosimy, aby nasi zwycięzcy się trochę przesunęli, aby móc mieć w głównym kadrze tych, którzy niestety nie zajęli żadnego miejsca. Jako pierwszy jest Dalmatyńczyk, ponieważ zajął najbliżej miejsca podium.
No jest. Więc dostanie jeden z tych lepszych prezencików.
A więc dostaniesz taki mystery box z jakimiś zabawkami.
Wow, dobra, cieszę się. Teraz ym, ten lisek albo Shiba.
No dobrze, Lisku. No nie byłeś aż tak blisko podium, a więc no... Hmm, co by ci tu dać? Ja bym mogła zaproponować...
Ale też nie najgorszy, bo nie dostał ostatniego.
Tak, nie dostał ostatniego, a więc ja bym ci mogła zaproponować takie ciasto.
O, fajne, dobra. To może być takie ciasto. I teraz przed, przed ostatnie miejsce, czyli taki malutki blond piesek.
Proponuję taki napój.
Grimace shake.
Mm.
Dobra, nie. Teraz przedostatnie miejsce to jest ten niestety jamniczek, więc dostanie drugi najgorszy prezent.
Przedostatnie miejsce. Mm. No niestety, ale no nie mam zbyt fajnych już tu prezentów dla ciebie, a więc nie dam ci nic bardzo fajnego. Mogę ci dać wiaderko.
No dobra. I teraz najgorsze miejsce, czyli niestety zdobył puszysty Czał Czał, który dostanie niestety najgorszy prezent, czyli widelec, ale może No nie wiem, będzie potrzebny.
Czyli widelec. Okej.
Teraz kolejny konkurs.
Teraz robimy stosik tych nagród, które już zostały zdobyte, aby nie powtarzać już dwa razy tych samych i móc wybierać nowe.
Więc musimy niestety wasze prezenty tutaj zabrać.
Tak, niech każdy zapamięta, kto ma jaki. Okej, a więc następna konkurs.
Teraz konkurs do kosza rzucania.
Konkurs rzutów do kosza. I tutaj mam kosz taki.
Taki niebieski.
Tu jest kosz i ustawcie się w kolejce. I tak, to kółko stąd rzucamy.
To jest takie... I nie można...
A więc nie można wchodzić do tego kółka i jak się rzuca, nie możemy za nie przechodzić.
Y, i inni... Tak, właśnie inni nie mogą tutaj przeszkadzać innym.
Tak, ustawiamy się w kolejce.
Myszko!
A tak w ogóle to piszcie w komentarzach, czy ktoś y, ma pomysły na następne takie gry, do następnego na przykład odcinka właśnie, aby móc właśnie się y, bawić.
No. Do następnej nocowanki, albo po prostu ja sama nagram, możecie dać znać. Albo nie, raczej na nocowance, bo tutaj są też twoje figurki, więc raczej na następnej nocowance.
Dokładnie, następnej nocowance, a więc może niedługo, może dłużej, zobaczymy.
Ale no.
Muszę znaleźć jakąś piłkę. Dobra.
To chyba będzie musiał być ostatni, y, ostatni konkurs, ponieważ będziemy dziesięć minut nagrywać.
No.
Ale też robimy część drugą, więc nie musicie się martwić, że tylko dwa konkursy.
Dokładnie. Jak komuś się podoba i macie pomysły, jesteście bardzo kreatywni, to możecie nam przesłać swój pomysł za pomocą właśnie komentarzy. My w tym czasie szukamy piłki, a wy w tym czasie możecie się popatrzeć na naszych uczestników.
Bo czemu nie? Um, o, mam, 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 mam. Widzisz?
Okej.
Taki pomponik.
Taki pomponik będzie służył nam jako piłeczkę. I każdy z nas, każde ze zwierząt ma pięć rzutów. A więc gdy dwa zwierzęcia zostaną, albo trzy, albo więcej, zostaną taki sam wynik, czyli pięć, czyli najlepszy, to robimy dogrywkę.
Dobra.
A więc tak, najpierw rzuca ciemny królik, jasny królik.
Piu. Dobra, to jest jeden.
Jeden rzut trafiony.
Piu, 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 piu. Dobra, dalej jeden.
Jeden trafiony.
U. U. I...
Ostatni.
O, tylko dwa, ale masz na razie pięć.
Trafiłeś dwa. Na razie masz pierwsze miejsce.
Piu.
Jeden. Musisz mi trochę przesunąć koszyk.
Piu.
Dwa.
Piu.
Trzy.
Piu.
Cztery.
Piu.
Cztery, brawo. Na razie jesteś pierwszy i wyprzedziłeś królika.
Teraz dalmatyńczyk. Piu.
Dobra, zero.
Piu.
Zero.
Piu.
Zero.
Piu.
Zero.
Piu, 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 piu.
Zero.
Oj.
Niestety jesteś na razie trzeci.
Piu.
Dobrze, jeden strzał trafiony.
Piu.
No niestety.
Piu.
No, następny.
Piu.
No.
Piu.
Czyli jesteś na razie na trzecim miejscu, a Dalmatyńczyk niestety spada na czwarte.
Teraz ten.
Ciemny królik.
Bip.
Raz.
I teraz.
Dwa. Drugi raz.
Piu.
Dobrze, dwa razy trafione.
Piu.
Trzy trafione.
Piu.
Mm, trzy trafione.
U.
Trzy trafione. A więc jesteś na razie na równi z tym pieskiem. Razem jesteście.
Pip, pip.
Myszka.
Piu.
Raz.
Piu.
Dwa.
Piu.
Trzy.
Piu.
Cztery.
Piu.
Pięć. Ojeju, myszka wygrywa. Spójrzcie tylko na to, myszka wygrywa. Myszka!
Myszka! Dobra, jeszcze dwóch uczestników.
Uwaga, musimy przesunąć koszyk, bo nam wyszedł z kadru.
Piu. Piu.
Dwa.
Piu.
Trzy.
Piu.
Cztery.
Piu.
Jesteś drugi.
Teraz.
Ostatni, czyli jamniczek.
Piu. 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 Piu.
Ostatni. Razem z Dalmatyńczykiem.
No dobra, więc mamy wyniki.
Okej. Spójrzmy na tabelę wyników. Ojej.
O! Dobra. Pierwszy dostał oczywiście nasza ukochana myszka. Potem...
Drugie to puszysty czał czał.
A trzecie to jest Shiba!
Trzecie to lisek.
Shiba Lisek.
Siba lisek. A więc tak, trzeba im wymyślić zdecydowanie najlepsze i najfajniejsze nagrody.
I tak w ogóle też dajcie znać, czy chcecie filmik z tym domkiem właśnie, to wtedy wam nagram też.
Okej. A więc tak.
Może razem z Zosią.
Wejdźmy tylko, zobaczmy tylko naszych zwycięzców. Najpierw ukoronujemy myszkę. Myszko, dostajesz diament w kształcie jajka. Na drugie miejsce, drugie miejsce dostał Czał Czał.
Teraz ciao ciao! Też niezłe.
Też bardzo dobre. A więc tak, Czał Czał. Hmm, co może dostać Czał Czał? Czał Czał.
Ciao, ciao. Y, dostaniesz taką maskotkę z chomiczkiem.
Lody już. Kurde, Wojtek!
Przepraszam, e, widzowie, ale tutaj wszedł mój brat, no i po prostu nas zdenerwował.
No tak, sorry, ale poczekajcie. Ym, dobra, trzecie. Ym, <laughs> dobra, y, do, dobra, nieważne.
Miejsce numer trzy, czyli Shiran.
Dostaniesz karmę!
Dostaniesz taką dużą paczkę karmy. Wiemy, że ją lubisz. A więc tak, przechodzimy do nagród pocieszenia. Czwarte miejsce, czyli również dobre, to jasno-brązowy króliczek. I ty możesz dostać, powiedzmy na przykład, takie kwiatki.
U.
Takie duże i bardzo fajnie pachnące.
I teraz tu są dwa y, piąte.
Dwa piąte, a więc damy wam w miarę takie same nagrody.
Czyli musi...
Możemy wam dać takie maseczki do spania.
O, patrzcie, one mogą sobie razem.
Mamy jedną i drugą.
Dobra, to mogą sobie wziąć. I tutaj były dwa ostatnie.
Dwa ostatnie miejsca.
Szczoteczkę daj.
Tak, damy im szczoteczkę do zębów. I to będzie chyba odpowiednia nagroda, ponieważ były jednak daleko.
Tu jest szczoteczka.
Jedna szczoteczka i jeszcze jest gdzieś druga. No ale zawsze coś dostali. Dobra, mam nadzieję, że wam nie przynudzamy i mam nadzieję, że dobrze się chociaż bawiliście na tym filmiku. I mamy szczoteczkę numer dwa. I to by było na tyle, jeśli chodzi o nasz filmik. Zapraszamy na nasz na kanał Poli. I jeszcze raz reklamujemy te kanały, które były reklamowane we wczorajszym, pod ostatnim filmikiem.
Pod ostatnim filmikiem. W komentarzach, żeby nie przedłużać, to raczej kończymy. Pa, pa.
Pa, pa!